YouTuberzy reagują na nowe Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaczynamy od Yoshiego.
Słuchajcie, mamy do wyboru, ja biorę Axolota, klikamy OK.
Lecimy, jego pierwsza reakcja na grę. Zobaczymy.
Aha, coś, coś widzowie, a bo to dwa pety można wybrać. Dobra, wybieramy dwa pety, widzowie, w takim razie. Mamy interfejs, mamy nasze dwa pety w tym momencie. Widzowie, subskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu, czy chcecie całą serię z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć.
Można chyba nawet cztery, nie?
No i widzowie, e, no subskrybujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, zostawiajcie lajki. Wszystko pokupujemy sobie, widzowie, Game Passy i tak dalej. Wszystko jak leci. Ej, ale to... Ej, jak to przyjemnie wygląda w ogóle, widzowie. Czyli okej, Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, jak widzicie, jest dosyć podobny do Pet Simulatora Xa, ale dostajemy tak, dostajemy nagrody co, co chwilę.
Każdemu się podoba, myślę. Mi bardzo.
Nasze pety biją automatycznie. Nie musimy klikać nic. Nic nie musimy klikać, widzowie. Nasze... O, ej, to jest dobre, widzowie, to
Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, siemanko, musimy wybrać dwa pety, więc ja lubię pieski, więc biorę pieska.
Merez Roblox. Czyli dwa wybiera.
No i Axolota, to będzie mój wybór.
Ja już nie pamiętam, ile ja wybierałem.
Widzowie, zaczynamy. Jestem w ogóle nubkiem, co jest? Dlaczego jestem nubem? Halo, czekajcie, czy mogę sobie się tu zresetować? Nie mogę, widzowie, jestem nubem. dziesięć tysięcy diamentów mam, nie wiem dlaczego, inni mają po zero. Być może dlatego, że przemieniło moje czterdzieści B na dziesięć tysięcy, bo ja miałem w P S X-ie czterdzieści B. I teraz tak, mamy autotapa, którego sobie kupiłem w Game Passie, autofarmę, ale to jest głośne w ogóle, widzowie, nie, ja muszę tego dupka zdjąć, bo co się dzieje w ogóle? Mamy rewardsy, pierwsze wrażenia, widzowie, to będzie pierwszy taki odcinek na tym kanale. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie z nowego Pet Simulatora, bo zamierzam bardzo dużo tutaj robić. Widzowie, mamy też hoverboarda z Axolotem, yo! I to jest nowy hoverboard, który oczywiście dostajemy z V I P-ka. Ten, kto wie, że jak kupimy V I P Game Passa, no to mamy właśnie takiego, taką deskę.
Mamy Pedro.
Dobra.
Oj, przesunę się wam tutaj. <laughs> Zobaczmy.
Dobra, widzowie. Biegnę od razu po pety, rura w pety! Rura w pety, nie? Rura, witam! Hello amigos, hello! Hello my petos! Dzięki, pozdro, już przeszedłem gierkę. Dobra, widzowie. O M G. O M G, dobra, widzowie. Ale teraz nie jest to najważniejsze, tak? Z tego wychodzę, to nie jest najważniejsze.
Ciekawe, która reakcja wam przypadnie do gustu.
Najważniejsze będzie to, czy ja mam bana. Widzowie, to jest najważniejsze. Czemu jedenaście tysięcy osób tylko pokazuje? Nie ma prywatnych serwerów? Ja, amigo, to będzie problemito, jak nie ma prywatnych serwerów. Dobra, czy mam bana? Pytanie.
A Pedro miał bana przecież, rzeczywiście. Ej.
Proszę, żeby go nie było.
<laughs>
Proszę. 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 Proszę.
Ciekawe, jestem sam ciekaw, czy ma bana, czy nie.
Jest, jest!
Nie ma! Wow.
Z nowego Pet Simulatora, a w dzisiejszym filmie do, porozmawiamy sobie na temat między innymi nowości, przy okazji zrobię pierwszego rebirtha i naprawdę jeszcze więcej, także oczywiście oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić.
Hexo!
No i generalnie jak jesteście tu nowi, no to zasubujcie kanał z dzwonkiem, a jak ten film wam się spodoba i chcecie więcej filmów z nowego Pet Simulatora, no to zostawcie tu łapeczkę do góry. A teraz lecimy! Okej, moi drodzy, także no witam wszystkich bardzo serdecznie. Generalnie tutaj w nowym Pet Simulatorze już troszeczkę sobie tutaj właśnie grałem.
Ciekawe, jaką reakcję będziemy.
Na samym początku otwórzmy sobie tak zwanego darmowego gifta i tutaj, oj, troszeczkę rzeczy nam poleciało.
Aha, okej.
No i zmian jest naprawdę bardzo dużo i generalnie wydaje mi się, że chyba no, te zmiany sobie poznacie sami grając.
Gra Pet Simulator dziewięć.
Wojan!
Wow, mam wybrać pecika! Dobra, którego pieska biorę?
Dwa pety.
Pimpka, Pimpek! Dobra, jeszcze jednego mogę? Dobra, no to piesek będzie razem z um, Axolotlem. O, no i super, okej. <gasps> Hello! Witamy w nowej grze Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć! Jak to wygląda dziwnie! E, dobra, co, co się tutaj dzieje? Zbieramy coinsy, zbierajmy coinsy w takim razie. Ale ich jest! Dobra, zbieramy pieniążki.
Nie trzeba klikać teraz.
Pieniążki mamy tutaj po tej stronie. Ło, jak to jest głośno! Wszyscy zbierają peciki! Czekaj, czy one automatycznie też zbierają? Ej, tak! Nie muszę klikać! Wystarczy, że przejdę do tej tutaj miejscówki i one same zbierają. O, patrzcie! Mamy jeszcze cztery miejsca. A gdzie są moje pety do wypłacenia?
Jesteśmy w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mendi!
Zaczynam swoją przygodę i mamy wybrać dwa pety. Dobra, wybieramy sobie standardowo koteczka i axolotla. Bierzemy te dwa, zaczniemy naszą przygodę, zobaczymy, na czym to polega. Zaczniemy przygodę jako partner, więc może będzie troszeczkę inaczej. Startujemy, go! Mamy nasze dwa pety! Jest z nami fajnue. Mam swoją deskę! Mam swoją deskę, dobra. Widzę, że tutaj są jakieś huge. Tutaj mamy przed. Large. Y, co jest?
Czemu on tyle tego ma? Jako partner, czy co?
Teraz mogę podpisywać pety, ale używam do tego ołówka.
Tak, partner. Tylko limitowana ilość.
Aha, nie mam takiego podpisywania.
Wow.
Wow, dostałem coś od razu. Name tag?
Puzonik.
Na ten kanał Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Witam serdecznie, słuchajcie, wielki powrót po paru miesiącach nieodcinkowania.
Jest i on.
Dlaczego? No bo nie było co grać, słuchajcie, mamy do wyboru dwa pety, zacznijmy przygodę z nowym Pet Simulatorem. Oczywiście łapkę zostaw, wraca ten kanał, wracają odcineczki, będzie się tutaj działo.
<laughs> Puzonik wraca, bardzo fajnie.
Wybierzmy sobie oczywiście dwa pety, wybierzmy sobie pieska i wybierzmy sobie e, pieska, bo kochać pieski to jest najważniejsze, słuchajcie widzowie.
O proszę, on za pierwszym razem e, ogarnął, że są dwa pety, nieźle.
Kochać pieski, łapkę zostaw, komentarz zostaw, wszystko zostaw, żeby ten kanał odżył. Będą odcineczki oczywiście z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, będzie podpisywanie petów, będą live'y, wszystko będzie, słuchajcie, wszystko co chcecie to będzie.
<laughs> Wszystko.
Odbieramy nasze pety. Zmieniłem troszeczkę wygląd i jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy, co jest? O, zobaczmy, czy w ogóle coś daje mi partner. Napiszę hello. Jest, partner! Dobrze, pokazuję, że partner. O to chodziło. Słuchajcie, y, do you like to enable edit mode? A, ja chcę...
On też ma tego Pink Balloon Cata.
Hoverboard. Okej, mamy.
Nieźle.
Partner, y, tutaj wszystko działa, słuchajcie. Edit mode, yes. Your team, okej.
Dobra, przyskipujmy, okej.
Okej, dobra. Dobra, zobaczmy sobie. Automatycznie tutaj pety coś tutaj biją. Yy, więc sobie zobaczmy, jak to tutaj działa, słuchajcie. Gdzie mamy tutaj sklep? Gdzie mamy tutaj jakieś rzeczy? Boże, dobra. Yy, wydajmy sobie Robuxy, bo to jest standardzik, słuchajcie.
W górę to dodatkowy huge pet i zapraszam was do oglądania.
Roksek, moi drodzy.
Mamy pięćdziesiąt tysięcy, co nam daje ponad, no ponad sto pięćdziesiąt jajek chyba, więc całkiem dużo.
A, Roksek opening od razu robi.
Tak słuchajcie, no zaraz sobie zrobimy cały opening, ale zanim to, to jeżeli gracie dużo w P S X-a, to wbijcie na mojego Discorda, oczywiście link macie w opisie.
Jezu, ile on ma petów.
Znaczy nie P S X-a, sorry, będę się trochę mylić jeszcze.
Pet dziewięćdziesiąt dziewięć teraz.
I słuchajcie, jak macie dwa rebirthy, to ja mam już miejsce w klanie. I chciałbym zrobić najlepszy klan w grze, więc na pewno będę was zapraszał. Mamy pięćdziesiąt miejsc do y, wypełnienia w sumie, więc koniecznie
Holix.
Się doczekaliśmy, mamy to Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, jesteśmy w grze, jakby rozwalimy sobie kilka coinów tutaj w ogóle, ale powiem wam, że to, co tutaj się dzieje, to jest masakra, jakby postarajmy się na starcie uzbierać może dziewięćset coinów i kupmy sobie pierwszą naszą strefę, mamy pierwszą strefę, jakby trochę Game Passów sobie kupiłem przed startem, mamy tutaj Laka, który nam podnosi procent o dwieście, Ultra Laka, który podnosi nam procent o pięćset i tu mamy V I P a.
Ładnie wygląda.
Ale nie wiem, czemu mam V I P a, bo jakby nie kupowałem V I P a, może dostałem za coś tego V I P a i mam dziesięć tysięcy gemów na starcie, jakby prawdopodobnie zakupienie Game Passów tego.
Okej. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Dajcie znać, która reakcja wam się najbardziej podobała. Sprawdźcie kolejne odcinki i do zobaczenia. Oczywiście linki i w przypiętym komentarzu i w opisie do filmów, które tutaj obejrzeliśmy. Cześć!